Cześć wszystkim. Tak jak mówiłem, pokażę Wam, ile tych maluchów się tutaj namnożyło. Z tego co widać. No jest pełno ich. Dlatego trzeba to wszystko odłowić. Nie będzie to proste zadanie, bo trzeba wszystkie kamienie, rośliny powyciągać. No i niestety jestem zmuszony, dlatego że jest ich tu już za dużo. Tutaj te pierwsze maluchy, no to już mają, o, już są ze 3 cm mają. Także jest już tutaj jak w słoiku, tylko nakłaść cebuli i ukisić. I tak to wygląda. Czekają, bo będą karmione teraz wilki. Także tyle Wam chciałem pokazać dzisiaj. Myślę, że w przyszłym tygodniu będę odławiał, żeby tamto akwarium dojrzało to dobrze. No i później pokażę filmik z tymi maluchami, jak już będą w tamtym baniaku. Pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia, cześć.